Sprawdźmy się na temat tych bossów. To jest dość ciekawe. Wybieramy sobie jednego z bossów, który, z którym będziemy walczyć. Choć oficjalnie walczymy z obu. <laughs> Z tą parką. No trzeba im zepsuć tą randkę. W ogóle są dość ciekawi zbudowani. W ogóle większość przeciwników z Fontaine'a są dość ciekawi, ale kurde, ale są prości ci przeciwnicy, tak jak widać. Trochę trzeba uważać na te ataki, ale one są proste do wyłapania. Żadnej tarczy nie ma. Pierwszy raz z nimi walczyłem chyba na Abyssie na głównym koncie. Tak, na głównym koncie i szczerze mówiąc nie zwracałem uwagi, co oni robią. <laughs> No, coraz dziwniejsze te ruchy robią. Mogę go teraz bić? Mogę. Aha. <laughs> Dobrze wie, że on nie może mnie wtedy trafić. <laughs> To jest sposób. Zajść go od tyłu i go bić i on trafia. <laughs> Sądziłem, że nie trafi, ale okej. No taka trochę mechanika Megukenkusa. By the way, mogę stąd uciec. <laughs> No super, nie trafiam. Z daleko za... O. <laughs> Teraz po bucie dostają. Dobra, leczenie. O nie, nie, nie. Uff, dobra. Nie mówcie, że ja to za pierwszym razem zrobię. Dobra, to się chyba już kończy ten etap, więc można zadawać obrażenia. O nie, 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 tornado. Dobra. Jak wciągnęło moją kulkę. O, dawaj kulę! <laughs> Jedę na schodki, nie powinno mi zadać obrażeń. Patrz, jak mi wciąga. <laughs> Aha, zresetowali się. No super. Ostatnio nawet na domainie mi się zresetowała ta grupka mobów, więc dziwne. Ciup, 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 ciup. Dobra, będzie walił mieczem. O! Już robiłem unik, dzięki. A teraz pierwszy raz mnie uderzyłeś z tego. No i tak, morderczy tango, na które trzeba uważać. Hmm, zastanawiam się, czy można to jakoś zinterruptować, ten ich ataki. No, nie do końca. <laughs> Coś nie działa. Nie, nie, nie! No i znowu nie uniknął. <laughs> Już drugi raz z rzędu. A zaraz trzeba uważać na O E, które będą robić. O nie, nie, znowu! <laughs> No, patrzcie, jak mnie chcą zaskoczyć. No. <laughs> Dobra, dostaję. Po kostkach, ale dostaję. <laughs> Szczerze mówiąc, naprawdę mi ten boss przypomina mechaniki Megu Kenkiego z Inazumy. Dobra, postaram się ją zbić na odległość. Znowu nie trafia. <laughs> No nie, dawaj! To jest na dziubnięcie, dobra, ja go dziubnę. Dawaj! Nice. Aha! <laughs> E, nie no. Z Inazumy te, znaczy Inazumy, Fontaine'a te bossy są takie proste. <laughs> Fajne mają mechaniki, ale są proste. No i ten bardzo mi przypomina właśnie Megu Kenkiego. No dobra. Ta parka już jest razem. Trochę sobie staminy odnówmy.
Teraz porozmawiajmy z tą drugą. Zobaczymy, czy będą się ruchy powtarzały, czy jednak będzie jakiś trochę innych mechanik. To bardzo ciekawe, że bez różnicy kogo bijemy, to i tak jest w porządku. Dobra. O, dobra. Tu już ruchy wyglądają inaczej. No to mam wrażenie, że to się powtarza. Tylko pytanie, jak bardzo się powtarza. A ona teraz będzie się tu kręciła. Co to za tarcza? Co? Okej, ta tarcza może być delikatnym problemem. Guys, ja nic nie robię. <laughs> Dobra, poczekajmy, może się okaże, że ta tarcza zniknie. Wtedy będę miał okazję bić tego delikwenta. U gentlemana. O, dobra, czyli jest okazja. To opcja A była łatwiejsza niż opcja B. Uje! No, tego to się nie spodziewałem, <laughs> że mi tak skoczy. <laughs> Czemu to moje pociski lecą w dół? Oho, nie prosto w nich, tylko w dół. Trzeba uważać. Właśnie! Dostałem. Złapać. Jaki obrót zrobił taki. Chciałem się wsłuchać w rytm, żeby powiedzieć, co to za taniec. O, nie, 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 nie. Uff. O, leczenie. <laughs> To było po rytm raz, dwa, trzy, dwa, dwa, trzy. Czy raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. To mógł być walc wiedeński? Bo raczej nie angielski, bo angielski jest wolniejszy. <laughs> Osoba, która zna tańce. Nie znam się na tańcach. <laughs> Raz, dwa, trzy, nie! Tu to robi taki... O. No dobra, to mnie zaskoczyli. Sądziłem, że to leci prosto i już nie będzie zmieniało kierunku, a to zmienia kierunek, więc trzeba uważać. Dobra, to trzeba się trzymać od niej z daleka. Nie, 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 jestem za blisko jej. O. O. Ja, dobra, udało się. Uff. Dawaj. No nie. Ała. No i na koniec mnie jeszcze skopali. <laughs> O, i koniec. Koniec tego romantycznego tańca. No ale powiem wam, że łatwo. No, raz mi się zresetowali. <laughs> Ale to już przyzwyczaiłem się. <laughs>